To było frajerskie zachowanie, tak? No wiesz co, za to to powinien, wiesz co, mieć zrobione.
No robić łeb szmat no i tyle. No bo niefortunnie upadłem i przetarłem sobie twarz o wykładzinę, no. Po, poślizgnąłem się. To nie jest też tak, że ja szukam jakiejś atencji czy coś w tym stylu, że ja szukam jakiegoś fejmu czy coś. Ale nie muszę szukać fejmu, no nie muszę tego robić, nie? Mnie to nie interesuje, nie? No to uważam, że jest strasznym farmazoniarzem, nie? No strasznie sztuczne jest podejście jego.
Ty kurwa, co jest? Ej, co jest? Tak, pay per view z, z mojego reflinka. Do tego co zaczął, to wstyd, kurwa. Niech wypierdala stąd i w ogóle niech nie wraca.
No wykładzina nie jest taka śliska, jak się wydaje, nie?
Będziesz przez ludzi pamiętany jako wielki mistrz pokonany przez freaka z Fame M M A.
Coś ty wczoraj odwalił po raz kolejny, co?
No nic, wiesz co, tak naprawdę ten koleś mnie uderzył, ja Go poleciałem, on się poślizgnął i upadł głową o ziemię.
Widziałem.
I wydaje mi się, że tutaj jakaś wizyta u psychologa czy psychiatry powinna być wskazana.
Jak się bije po czole, no to, no to chyba to nie da się inaczej, nie może inaczej się skończyć, nie? Wyszedłem sam, bez nikogo, żeby wyjaśnić sytuację, on ucieka przede mną, no i taka jest prawda, nie? Teraz do szpitala pojechał. Teraz będzie wszystkim pewnie rozpowiadał, że ja mam pobicia od tego, a ja się otarłem o, o matę, więc... Pobicia od tego, a ja się otarłem o, o matę, więc... Otarłem o, o matę, więc... Otarłem o, o matę, więc... Otarłem o, o matę, więc...
Jeśli dotyka palcami, to możesz jebać. I zajebałem.
Ja ci mówię jak jest, kurwa, ja mam honor, kurwa, mogę się przyznać do czegoś, co zrobiłem, kopnąłem cię, bo zrobiłeś coś mi. Ale tego się nie przyznasz, bo nie masz zasad, ziomek, no nie masz zasad.
ale, Ale kurwa, kopnąłeś mnie pierwszy.
Ale gadasz o zasadach, a nie masz zasad, no taka jest prawda.
Dobra, weź, spierdalaj.
A nie macie, a nie macie...
A co kurwa?
Co?
Słuchaj no, ja jestem ze sanepidu, nie? I podobno ty roznosisz wszy tu wszędzie.
Kto?
Ty!
A!
Witam serdecznie wszystkich.
Dobra, weź, spierdalaj.
A nie macie, a nie macie...
A co?
Fight! Finish him!
Przede wszystkim chciałem przeprosić wszystkich.